Jak co roku uroczystość rocznicowa odbyła się przed rzeszowskim pomnikiem pułkownika Lisa-Kuli. Władze miasta, żołnierze, kombatanci i członkowie Związku Strzeleckiego oddali hołd bohaterowi wywodzącemu się z naszego regionu. Nowi członkowie Związku Strzelec złożyli przyrzeczenie. Wręczono także medale za zasługi dla obronności kraju. Otrzymali je Stanisław Bartnik, Edward Chodak, Wanda Chodur, Filip Lucyna Doroba, Henryk Szczęch, Bożena Wójcik, Robert Żołynia i Andrzej Szymanek. Atrakcją tegorocznych obchodów rocznicy śmierci Lisa-Kuli był przelot nad Rzeszowem samolotów zespołu Biało-Czerwone Iskry. Podniebni akrobaci z Dęblina to najpopularniejszy polski zespół liczący siedem samolotów Iskra T S jedenaście. Za ich sterami zasiadają najlepsi piloci wojskowi, którzy reprezentują nasz kraj na światowych pokazach. Uroczystość zakończyły pokazy i defilada pododdziałów.